Warto przypomnieć słowa pana premiera Donalda Tuska po tym, jak zakłócono w Warszawie wykład pani profesor Środy. Pan premier powiedział: najbardziej jestem poruszony opinią niektórych ważnych osób, jeśli chodzi o kontekst tego zdarzenia, że nic się nie stało. Ja uważam, że stała się rzecz straszna, choć nikt nikogo nie pobił. Atencja pana premiera zadziwiająca i bardzo wybiórcza, bo pan premier nie zauważył tego, co stało się w Poznaniu, a tam młodzi homoterroryści obrażali profesorów i to jakoś uwadze premiera umknęło. Ale to można jakby zrozumieć, bo tam też nikt nikogo nie pobił. Ale co pan premier powie na temat tego, co wydarzyło się w Lublinie? Tam młodzi ludzie, którzy chcieli oddać cześć żołnierzom wyklętym, zostali zaatakowani przez lewaków z Antify, no i zostali pobici. Na policyjnym filmie widać, jak bojówki lewicowe przygotowują się do ataku. Widać też narzędzia, którymi dysponowali. Były tam kastety, były specjalne wzmocnione rękawice. Jak mówi policja, był też gaz, no i były noże. Było naprawdę niebezpiecznie. Panie premierze, chyba czas na reakcję i to pańską reakcję, bo akurat w mainstreamowych mediach na taką reakcję się nie doczekaliśmy jeszcze. A tam przecież ktoś kogoś pobił.